Stanley obserwował hotel, jakby wchodził do nowego świata. Żyrandole zwisały z wysokiego sufitu, migocząc jak gwiazdy zawieszone w powietrzu, a marmurowa podłoga odbijała miękkie światło, niczym wypolerowane lustro. Kroczył do przodu, krótkimi, pewnymi krokami, a w swoich skromnych ubraniach kontrastował z wyrafinowaną atmosferą, która wypełniała każdy zakątek tego miejsca. Kiedy dotarł do recepcji, stała tam Mariana, recepcjonistka. Jej uprzejmy uśmiech i nienaganna postura wydawały się częścią mebli, idealnie dopasowane do elegancji wnętrza. Spojrzała na niego od stóp do głów, może z mieszanką ciekawości i ukrytego osądu, a w zaplanowanym geście poprawiła włosy, wpatrując się w mężczyznę przed sobą. Zanim Stanley zdążył wyjaśnić, że chciałby wynająć pokój, Mariana przerwała mu, marszcząc brwi, jakby oceniała każdy szczegół jego wyglądu, od zniszczonego płaszcza po stary kapelusz. Mariana wciąż go obserwowała, z wyrazem twarzy, który zdawał się łączyć zaskoczenie z nutą zakłopotania. W tym miejscu, gdzie każdy detal, od świeżych kwiatów w wazonach po subtelny zapach lawendy, odzwierciedlał luksus, Stanley wydawał się fałszywą nutą w symfonii. Jego proste ubrania i sfatygowany kapelusz nie pasowały do blasku otaczającego go wnętrza. Westchnęła lekko, jakby próbując być uprzejmą, ale nie potrafiła ukryć tonu oceny. Rozpoczęła rozmowę z wymuszonym uśmiechem i uprzejmym tonem, niemal teatralnym. Proszę pana, nasz hotel odwiedzają goście specyficznego typu. Mariana szczególnie podkreśliła słowo specyficznego, jakby zaznaczając coś czerwonym długopisem. Słowa te zawisły w powietrzu, czekając, aż Stanley zrozumie ukryte przesłanie. Dla niej wydawało się, że przestrzeń ta nie mogła zostać zanieczyszczona przez coś, co nie dorównywało blaskowi i klasie tego miejsca. W tej chwili każde słowo, każdy uśmiech, wszystko przypominało Stanleyowi, że nie pasuje do ich świata. Howard pojawił się z autorytarnym gestem, jakby bez słów wyrażał swoje stanowisko. Miał wyprostowane ramiona, wyrachowane spojrzenie i lekko niezadowoloną minę, jakby przyzwyczajony do załatwiania takich niewygodnych sytuacji z chirurgiczną precyzją. W ciągu jednej chwili dostrzegł zakłopotanie recepcjonistki oraz postać Stanleya, jego skromny wygląd stojący przed ladą. Subtelnym ruchem poprawił krawat i podszedł do Stanleya, ale nie patrzył bezpośrednio na niego. Jego wzrok unosił się ponad głową mężczyzny, jakby ten był jedynie nieistotnym szczegółem w nieskazitelnym holu. Proszę pana, zaczął słodkim tonem, który miał brzmieć przyjaźnie, ale bardziej przypominał niezręczną formalność, może znajdzie pan bardziej odpowiedni hotel w pobliżu. Starannie dobierał każde słowo, formułując je w taki sposób, by brzmiały niemal jak rada, ale z wyraźną intencją. Każda sylaba podkreślała, że Stanley nie pasuje tutaj, że blask i przepych hotelu nie są gotowe przyjąć kogoś takiego jak on. Howard, z lekkim skinieniem głowy, przekazał komunikat, nie starając się nawet ukryć pośpiechu w rozwiązaniu tej sytuacji.
Howard, ze swoim zimnym i wyrachowanym spojrzeniem, wykonał niemal niezauważalny gest w stronę ochroniarza, wysokiego, rosłego mężczyzny, który od początku bacznie śledził wszystko. Szef przemówił cicho, ale z wyraźną klarownością, która przenikała powietrze. Proszę, poprowadź pana do wyjścia, przez wejście serwisowe. Ostatnie słowa wypowiedział niemal szeptem, jakby chciał, by nikt poza ochroniarzem nie słyszał, ale z jasno wyrażonym niezadowoleniem z tego, że Stanley musi opuścić główne drzwi. Ochroniarz podszedł, wykonując swoje zadanie z profesjonalizmem, który od niego oczekiwano. Jego twarz była bez wyrazu, ale jego oczy bacznie przyglądały się Stanleyowi, jakby był tylko kolejnym zadaniem do wykonania. Uniósł rękę, dyskretnie wskazując na drzwi obok sali, prowadzące do korytarza służbowego, miejsca poza wzrokiem gości. Stanley wziął głęboki oddech, czując ciężar słów wypowiedzianych przez Howarda i niezręczność spojrzeń wokół, jakby każdy gest przełożonego i recepcjonistki tworzył mur, który go izolował. Rzucił ostatnie spojrzenie na wielką salę, gdzie żyrandole zwisały majestatycznie, a ludzie w nienagannych ubraniach poruszali się wśród rozmów i stłumionych śmiechów. Było to jak odrzucenie, jakby ten lśniący, wypolerowany świat nie chciał go znać. Ochroniarz poprowadził go z wyrachowaną uprzedzeniem, ale Stanley wiedział, że każdy krok w kierunku wejścia serwisowego przypominał mu, że dla nich był niepożądanym gościem, kimś, kogo należało usunąć bez ceremonii. Podczas gdy szli wąskim korytarzem, drzwi na tyłach hotelu otworzyły się z lekkim skrzypieniem, jakby chciały krzyczeć do świata, co się tam dzieje. Mężczyzna jest odpychany, niewidoczny, prawie jak cień. Jednak pośród tych zimnych i bezbarwnych ścian pojawiła się postać, przerywając monotonię ich kroku. Vera, pracownica służbowa, pchała wózek z ubraniami i, widząc Stanleya, zatrzymała się na chwilę. Zauważyła, co się dzieje. Mężczyzna traktowany jak coś bezosobowego, jakby nie zasługiwał na to, by być tam. Jej oczy, pełne współczucia i ciekawości, utkwiły w nim. Całe otoczenie było ciche, ale ta scena krzyczała. To jakby wszechświat zatrzymał się, by pozwolić jej zobaczyć, co się dzieje. Bez wahania, Vera zrobiła przerwę i podeszła do Stanleya, jej twarz łagodna i ciepła, w wyraźnym kontraście do chłodnej sytuacji. Czy pan dobrze? Zapytała, z prawdziwym zmartwieniem w głosie. Nie używała słów Howarda ani Mariany. Dla Wiero nie było żadnej różnicy między nim a innym człowiekiem, zasługującym na szacunek. Spojrzała na ochroniarza i, nie czując się zastraszona, dodała: mogę pomóc, jeśli pan potrzebuje. Stanley, poruszony dobrocią pracownicy, poczuł ulgę, której nie potrafił wyjaśnić. Coś prostego, ale potężnego. Gest empatii w miejscu, gdzie panowała tylko zimność. Bez słów więcej, zaakceptował pomoc Very, czując, że w tym geście coś się zmieniło. On, który czuł się niewidoczny, teraz miał kogoś przy sobie. Kogoś, kto widział go nie po wyglądzie, ale przez wspólną ludzką cechę.
Vera, z gestem pełnym człowieczeństwa, poprowadziła Stanleya poza ten bezosobowy korytarz i zaprowadziła go do wyjścia z hotelu, dbając o niego w sposób, który mówił więcej niż słowa. Zaprosiła go do swojego domu, niewahanie. Możesz tam odpocząć, ja i mój mąż chętnie cię ugościmy, powiedziała, z serdecznym uśmiechem, który oznaczał coś więcej niż zwykłą sympatię, to była obietnica przestrzeni, gdzie Stanley będzie traktowany z godnością. Stanley, poruszony uprzedzeniem Very, przyjął zaproszenie. Podróż do jej domu była spokojna, a on czuł się, po raz pierwszy tego dnia, lżejszy. Kiedy dotarli, zauważył, że dom Very nie był luksusowy, ale pełen ludzkiego ciepła. Zapach domowej kuchni wymieszany z cichym dźwiękiem starego radia wypełniał przestrzeń, tworząc uczucie przynależności, którego Stanley nie doświadczał od lat. Przedstawiła go swojemu mężowi, Christianowi. Siedział na wózku inwalidzkim, ale uśmiech na jego twarzy przekazywał pozytywną energię, która szybko objęła Stanleya. Christian, mimo swojego stanu, wydawał się mieć wewnętrzny spokój, który Stanley poczuł, jakby nagle go potrzebował. Para przyjęła go serdecznie, a Stanley, z nieśmiałym uśmiechem, usiadł przy stole, czując się w końcu jak w domu, daleko od chłodnej atmosfery hotelu. To była prosta przystań, ale zawierała coś, czego pieniądze nigdy by nie mogły kupić – ciepło prawdziwej przyjaźni. Podczas posiłku i rozmowy Stanley zdał sobie sprawę, że nie potrzebuje pozorów ani luksusu miejsca, ale szczerości i otwartego serca ludzi takich jak Vera i Christian. Na manha seguinte Stanley obudził się odnowiony. Dom Very, z jego prostotą i ciepłem, dał mu więcej niż tylko miejsce do odpoczynku. Czuł, że odnalazł coś, co utracił dawno temu. U boku Christiana, który opowiadał o swojej pasji do książek i historii, oraz Very, która przygotowywała kawę z uśmiechem na ustach, Stanley poczuł spokój, jakiego nie doświadczył od lat. Ale w jego sercu było coś jeszcze, potrzeba powrotu do hotelu, tego samego miejsca, którego odrzuciło z taką chłodną obojętnością. Nie wiedział dokładnie, co go popycha. Może to była chęć pokazania, że wygląd nie ma nic wspólnego z wartością człowieka. Może to była potrzeba sprawiedliwości, chęć naprawienia tego, co zostało zrobione tak źle. Faktem jest, że kiedy słońce zaczynało ogrzewać poranek, Stanley wstał, pożegnał się serdecznie z Verą i Christianem i powiedział, że ma coś do zrobienia. Vera, z tą samą dobrocią, którą okazała mu od początku, nie wahała się. Pójdę z tobą, powiedziała, a Christian, z wyrozumiałym uśmiechem, kiwnął głową. Jesteśmy z tobą, kropka. Nie potrzebowali więcej słów. Troje z nich, teraz połączeni niewidzialną, ale wyczuwalną sprawą, ruszyli w stronę hotelu. Powietrze wydawało się cięższe, a Stanley wiedział, że to będzie powrót, którego nikt się nie spodziewał, nawet on sam. Kiedy dotarli do hotelu, kontrast był uderzający.
Hol, z wypolerowanymi marmurowymi posadzkami i ścianami ozdobionymi drogocennymi dziełami sztuki, wydawał się zimniejszy niż kiedykolwiek. Każda osoba tam wydawała się podążać ustalonym rytmem, z krokami starannie wyćwiczonymi, jakby były zanurzone w świecie, w którym pieniądze i wygląd były wszystkim, co się liczyło. Stanley wszedł, w towarzystwie Very i Christiana, a głowy obróciły się w ich stronę. Szmery zaczęły się rozprzestrzeniać po sali, jakby powietrze nagle się zmieniło, jakby coś nieoczekiwanego miało zaraz się wydarzyć. Goście, którzy wcześniej rozmawiali cicho, teraz patrzyli na nich z ciekawością i zakłopotaniem, dostrzegając ten trio wyróżniający się wśród bezosobowego luksusu. Stanley podszedł do recepcji, gdzie Mariana, wciąż z tą samą wyrachowaną uprzejmością, spojrzała na niego z nutą zdziwienia, nie wiedząc, czego się spodziewać. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, Stanley odwrócił się do kierownika, Howarda, który stał tam, jak zawsze, obserwując ich z góry. Stanley wziął głęboki oddech, mając pewność, że nadszedł moment. Z niespotykaną spokojem podszedł do obojga i, w spokojnym tonie, ale takim, który niósł ciężar, przez który ich wnętrza zadrżały, ujawnili, kim naprawdę jest. Jestem prawdziwym właścicielem tego hotelu, powiedział, a jego słowa upadły jak grzmot w ciszy, która zapadła wokół. Szok był natychmiastowy. Usta otworzyły się szeroko, oczy się rozszerzyły. To tak, jakby ziemia rozstąpiła się pod wszystkimi, zostawiając w powietrzu uczucie dziwności. Mariana i Howard nie wiedzieli, co powiedzieć. Patrzyli na niego, a potem na hol, jakby próbowali zrozumieć ogrom tego, co właśnie usłyszeli. Stanley, z twardym spojrzeniem, ale bez urazy, kontynuował. Przyszedłem tutaj, by pokazać, że wartość człowieka nie leży w jego wyglądzie ani w tym, co nosi, lecz w szacunku, który mu się należy, zawsze. Cisza w sali była namacalna, jakby czas stanął w miejscu. Ludzie wokół byli tak zaskoczeni, że ledwo mogli przetrawić to, co właśnie usłyszeli. Recepcjonistka, Mariana, została bez słów. Jej oczy rozszerzyły się, a głęboki rumieniec wzniósł się na jej twarzy, podczas gdy Howard, kierownik, wydawał się starać ukryć swoje zakłopotanie nerwowym uśmiechem. Ale to, co najbardziej zaskoczyło wszystkich, to spojrzenie Stanleya nie z gniewem, nie z zemstą, ale z opanowaną determinacją, jakby w końcu nadał nazwę temu, co wcześniej było ukryte, niewidzialne, w nim samym. Stanley spojrzał na Verę i Krystiana, którzy stali obok niego, z tą samą obecnością, co zawsze spokojni, bez ciężaru osądu czy hipokryzji, które zdominowały ten hotel. A potem, zwracając się do Mariany i Howarda, powiedział, nie po to, by upokorzyć, lecz by dać lekcję pokory, która będzie miała długotrwały wpływ. Łatwo traktować ludzi z obojętnością, gdy patrzy się tylko na to, co mają na zewnątrz. A co z dobrocią? A sercem? Zrobił pauzę, aby jego słowa osiadły w powietrzu.
To, co naprawdę się liczy, to człowieczeństwo. Zdecydowanym gestem odwrócił się do Very, szczerze dziękując jej za jej dobroć, a potem, patrząc na Krystiana, zaproponował coś, czego nikt się nie spodziewał. Wiem, że wasze życie nie było łatwe. Christian, mam możliwość pomóc. Zorganizuję ci protezę, abyś miał więcej wolności. A dla was dwojga, Vera, nowy dom, nowy początek. Uśmiechnął się delikatnie. Chcę odwdzięczyć się za to, co mi daliście. Stanley, z uprzedzeniem, które zaskoczyło wszystkich, spojrzał na Verę i powiedział: a ty, Vera, pokazałaś mi, czym jest empatia, czym jest naprawdę widzenie drugiego człowieka, bez masek, bez osądów. Dlatego chcę zaoferować coś, co może mieć znaczenie w twoim życiu także. Sfinansuję kurs zarządzania dla ciebie, abyś mogła się rozwijać, uczyć i stać się tym, kim chcesz. Reakcja Mariany i Howarda była mieszana. Byli oszołomieni, ale lekcja już została przekazana. Sala była cicha, wszyscy przetwarzali to, co działo się przed ich oczami. Stanley, z gestem wdzięczności i godności, pożegnał się, wiedząc, że prawdziwa nagroda nie tkwiła w władzy czy luksusie, ale w wpływie, jaki jego działania mogły mieć na życie ludzi wokół niego. Kiedy wyszedł z hotelu, Stanley poczuł lekkość, jakiej nie czuł od dawna. Vera i Christian byli przy nim, dzielili ten moment z nim, a on wiedział, że ich dobroć zrobiła różnicę nie tylko w jego życiu, ale w życiu wszystkich wokół. To, co ujawnił tego dnia, nie dotyczyło tylko tego, kim był, ale tego, co uważał za prawdziwą wartość ludzi, coś, co wykraczało poza wygląd, klasę społeczną czy jakiekolwiek inne powierzchowne bariery. To, co najbardziej poruszyło Stanleya, to gest Very. Jej prosta akcja, wyciągnięcie ręki, nieocenianie, spojrzenie na niego jak na człowieka, niezależnie od tego, jak wyglądał czy co go otaczało, pokazało mu, co naprawdę się liczyło: empatia, pokora, szacunek. To było to, czego się od niej nauczył. Kiedy dotarli do domu Very, usiedli z parą w salonie, a zapach domowego jedzenia wypełniał powietrze raz jeszcze, tworząc przestrzeń, gdzie miłość i współczucie były prawdziwymi luksusami. Życie składa się z tych prostych gestów, prawda? Powiedział, z nostalgicznym uśmiechem. To małe rzeczy naprawdę mają znaczenie. Vera, z oczami lśniącymi od wdzięczności, uśmiechnęła się z powrotem. Tak, Stanley. I dzisiaj nauczyłeś nas, co znaczy patrzeć na ludzi z otwartym sercem. Czasami prawdziwe bogactwo tkwi w tym, co dajemy innym, a nie w tym, co otrzymujemy. I tak, gdy słońce zachodziło na horyzoncie, Stanley zdał sobie sprawę, że choć miał świat pełen dóbr i władzy, największym skarbem, który znalazł, była prawdziwa ludzka więź, coś, czego żadna zewnętrzna powierzchowność ani bogactwo nigdy nie mogłyby zastąpić. Z czasem historia Stanleya i jego nieoczekiwanej wizyty w hotelu rozeszła się po całym mieście i szybko stała się legendą opowiadaną przez wszystkich.
Ludzie, którzy wcześniej oceniali innych po wyglądzie, zaczęli zastanawiać się nad własnym zachowaniem, a hotel luksusowy, który wcześniej był symbolem wykluczenia i ostentacji, stał się przykładem przemiany. Ci, którzy tam pracowali, szczególnie Mariana i Howard, zaczęli na nowo przemyśleć swoje postawy, rozumiejąc, że wartość człowieka nie będzie już mierzyć się jego zewnętrzem, ale jego czynami i tym, jak traktuje innych. Gest Stanleya był jak zasiana w glebie empatia, która zaczęła rosnąć i kwitnąć. Hotel, który wcześniej szczycił się swoją ekskluzywnością i klasą, teraz promował inkluzyjność i godność, otwierając swoje drzwi dla tych, którzy wcześniej byli odrzuceni. Nowy duch gościnności rozprzestrzenił się, a historie dobroci i szacunku zaczęły przenikać mury tego miejsca. Vera, z kolei, poszła naprzód z kursem zarządzania, który zapewnił jej Stanley. Odniosła sukces, nie tylko z powodu swojej kompetencji, ale także dzięki temu, jak traktowała innych z szacunkiem i godnością, które otrzymała od Stanleya. Jej gest empatii stał się dziedzictwem, czymś, czym dzieliła się ze wszystkimi wokół. Christian, z protezą, którą mu zaoferował Stanley, zyskał nową wolność, a życie pary zaczęło kwitnąć w sposób, który nigdy nie wyobrażali sobie. A Stanley, teraz starszy, ale z blaskiem w oczach, który odzwierciedlał mądrość zdobytą przez doświadczenie, wiedział, że jego prawdziwe bogactwo nie tkwiło w materialnych dobrach, które kiedyś zgromadził, ale w tym, co dał innym, lekcji o wartości dobroci, empatii i prawdziwego połączenia między ludźmi. Wiedział, że zasiał coś wiecznego, coś, co choć niewidoczne, będzie przekazywane przez pokolenia. Hotel, wcześniej symbol wykluczenia, teraz rezonował z energią miejsca, gdzie ludzie byli naprawdę widziani, gdzie każda historia miała znaczenie, a luksus nie tkwił w aksamitnych dywanach ani kryształach Swarovski, ale w umiejętności traktowania wszystkich z godnością. W miarę jak mijały lata, wpływ historii Stanleya nadal rezonował, nie tylko w hotelu, ale w całym mieście. Lekcja, którą podzielił się, by patrzeć na ludzi poza ich wyglądem i dostrzegać ich wewnętrzną wartość, rozprzestrzeniła się tak głęboko, że zmieniła lokalną kulturę. Firmy zaczęły ponownie przemyśleć swoje praktyki, szkoły zaczęły nauczać więcej o szacunku i empatii, a obywatele zaczęli tworzyć bardziej zjednoczoną i wspierającą społeczność. Stanley jednak nie dał się porwać nagłemu rozgłosowi, jaki wywołała jego historia. Nadal żył skromnie, zawsze obecny w życiu Very i Christiana, którzy stali się jego najbliższymi przyjaciółmi. We troje dzielili się prostymi chwilami życia, takimi jak słoneczne popołudnia w ogrodzie domu Very, długie rozmowy i śmiech, oraz uczuciem, że razem znaleźli to, co naprawdę się liczyło, ludzkość w jej najczystszej postaci. Hotel, pod nowym kierownictwem i z odnowioną filozofią, stał się modelem inkluzywnej gościnności. Przyjęcie Stanleya tego feralnego ranka było punktem zwrotnym, momentem, w którym miejsce przestało być symbolem elityzmu i stało się przestrzenią, która przyjmowała wszystkich. Mariana i Howard, teraz z nową perspektywą na życie i pracę, stali się obrońcami zmiany w hotelu.
Zaczęli traktować każdego gościa z głębokim szacunkiem, czymś, co wcześniej wydawało się dla nich odległe. Howard, szczególnie, stał się obrońcą idei, że prawdziwy luksus tkwi w godności, a nie w materializmie. Vera, z kolei, otworzyła małe centrum społecznościowe, gdzie prowadziła warsztaty na temat empatii, inkluzji i zarządzania. Historia Stanleya zainspirowała ją nie tylko w jej własnym życiu, ale także w sposobie, w jaki widziała możliwość zmiany życia innych ludzi. Christian, z protezą, odzyskał mobilność i wolność ruchu, o których tak bardzo marzył. Razem tworzyli małą, ale potężną sieć wsparcia, która dotykała wielu żyć wokół nich. A Stanley, siedząc w swoim ulubionym fotelu, patrząc przez okna domu Very, czuł głęboki spokój. Wiedział, że prawdziwa transformacja nie odbywa się w wielkich gestach czy wielkich chwilach, ale w małych codziennych działaniach, w wyborach, które podejmujemy, aby traktować innych z godnością i szacunkiem. Uśmiechnął się do swoich przyjaciół, wdzięczny, że w końcu znalazł dom nie w miejscu luksusu, ale w sercach ludzi wokół siebie. W cichy wieczór Stanley zastanawiał się nad wszystkim, co przeżył. Życie, które przez tak długi czas wydawało się poruszać w prostą i przewidywalną linię, stało się splątanym węzłem znaczeń i połączeń, których nigdy by nie przewidział. Dobroć Very, gest Krystiana, a nawet cicha buntowniczość jego powrotu do hotelu połączyły się w coś, co przekraczało jakiekolwiek dobra materialne. Odnalazł, pośród chaosu społecznych konwencji, coś, czego wielu szukało, nie wiedząc o tym prawdziwą wolność, która pochodzi z serca. W tym momencie, patrząc przez okno, Stanley miał epifanię. Zdał sobie sprawę, że chociaż inni zmienili swoje postawy, a miasto przekształciło się wokół jego czynu, największa nagroda leżała w tym, jak teraz postrzegał świat, bez barier oceny, bez ograniczeń wyglądu, tylko z oczami zwróconymi na to, co naprawdę się liczyło. Już nie postrzegał luksusu jako symbolu władzy czy statusu, lecz jako pustą reprezentację czegoś, co ostatecznie nigdy nie przyniosłoby prawdziwego szczęścia. Historia Stanleya i sposób, w jaki traktował innych z niespotykaną życzliwością, stały się czymś więcej niż tylko rozdziałem jego życia. Rozprzestrzeniły się po całym mieście, stając się żywym dziedzictwem zmiany, inspirując tych wokół niego do przemyślenia własnych postaw i zachowań. A co ważniejsze, ukształtowały sposób, w jaki postrzegał siebie jako zwykłego człowieka, który, łącząc się z innymi, osiągnął coś, czego pieniądze nie mogłyby kupić, prawdziwe poczucie przynależności. Stanley wiedział, że podróż, którą rozpoczął, nie dotyczyła tylko niego. Dotyczyła wszystkich, którzy na swojej drodze nauczyli się dostrzegać innych nie przez pryzmat dyskryminacji, ale przez pryzmat zrozumienia i szacunku. Czyn Very, prosty, ale głęboki, zasiał świat bardziej otwarty, sprawiedliwy i prawdziwy.
Stanley, ze swoimi latami życia i mądrością, już wiedział, że to była prawdziwa wielkość, nie ta, która błyszczy, ale ta, która cicho się rozprzestrzenia, dotykając żyć innych. I tak, w ciszy domu Very, z delikatnym wiatrem muskającym jego twarz i dźwiękiem życia rozgrywającego się wokół niego, Stanley uśmiechnął się, wiedząc, że w pewien sposób jego misja została spełniona. Ale jednocześnie czuł, że trwała ona nadal, jak zapalony płomień, przechodzący z osoby na osobę, wywołujący zmiany od środka na zewnątrz. Jego historia, choć pozornie prosta, pozostawiła głęboki ślad, nasionko, które nadal rosło w sposób niewidoczny, ale wieczny. A najdziwniejsze było to, że Stanley, człowiek, który kiedyś został odrzucony przez wygląd, stał się, nie wiedząc o tym, latarnią nadziei i ludzkości. I, jak każda dobra historia, jego podróż trwała, ale tym razem, bez pośpiechu, aby dojść do końca. Z biegiem lat historia Stanleya stała się częścią tkanki społecznej miasta, ale najgłębszy wpływ nie polegał tylko na widocznych zmianach czy politykach hotelu, ani na poprawie życia Very, Krystiana i wielu innych. Prawdziwe dziedzictwo tkwiło w małych interakcjach codziennego życia. Ludzie, którzy spotykali się po raz pierwszy, teraz wymieniali szczery uśmiech, za swoimi maskami formalności i pośpiechu. Ci, którzy wcześniej byli ignorowani, zaczęli być dostrzegani i, co ważniejsze, doceniani. Stanley nigdy nie wyobrażał sobie, że jego czyn w hotelu, motywowany prostym pragnieniem sprawiedliwości i ludzkości, stanie się nasionem, które wyrośnie w ogród życzliwości rozprzestrzenionej po całym mieście. W każdym zakątku pojawiły się teraz historie o tym, jak małe gesty mogą zmienić życie. Centrum społecznościowe Very rozrosło się, oferując więcej niż tylko kursy, stało się przestrzenią, w której przyjmowano wrażliwość, gdzie błędy były postrzegane jako kroki na drodze nauki i wzrostu, a nie jako powody do wstydu. Christian, z nową protezą, nie tylko odzyskał mobilność, ale stał się symbolem odporności dla wszystkich wokół niego. On i Vera podróżowali razem do miejsc, które wcześniej wydawały się niemożliwe, a w każdym nowym miejscu głosili słowo Stanleya, że prawdziwa wartość życia nie polega na tym, co osiągamy, ale na tym, ile jesteśmy w stanie dać i jak postrzegamy innych z godnością. W hotelu również była widoczna przemiana, ale może bardziej wewnętrzna niż zewnętrzna. Luksus materialny wciąż był obecny, oczywiście, ale teraz nie było już ciężaru osądów. To, co naprawdę się liczyło, teraz to doświadczenie. Ludzie przychodzili tu nie tylko po status, ale po obietnicę prawdziwego przyjęcia. Każdy gość był traktowany z fundamentalnym szacunkiem, jakby przychodząc przez te drzwi, był widziany nie jako część klasy społecznej, ale jako ktoś zasługujący na dobroć, niezależnie od pochodzenia. Mariana i Howard, po tamtym poranku ze Stanleyem, nigdy już nie byli tacy sami. To, co wcześniej wydawało się zwykłą instrukcją pracy, jak obsługiwać gości, stało się dla nich filozofią życia. Zaczęli dostrzegać każdego człowieka jako pełną jednostkę, z własną historią, marzeniami i trudnościami.
Zmiana nie była nagła, ale była stała, jak prąd, który wzmacnia się z czasem. Zaczęli pomagać, nie dlatego, że tego oczekiwano, ale ponieważ nauczyli się znaczenia prawdziwego przyjęcia. A Stanley, teraz w swoim starszym wieku, wiedział, że jego czas nadchodzi, ale nie spieszył się. Stał się mężczyzną w pokoju z samym sobą. Rozumiał, że lekcje, które przekazał światu, nie tkwiły tylko w tym, co zrobił, ale w tym, jak pomógł innym postrzegać świat w inny sposób. Czuł, że przez całe swoje życie coś fundamentalnego się zmieniło. Już nie szukał uznania ani blasku luksusu, lecz szczerego połączenia między ludźmi. I w swoim sercu wiedział, że może to był największy luksus, jaki kiedykolwiek znalazł. Kiedy nadszedł czas, w cichy poranek, Stanley odszedł. Ale jego odejście nie zostało naznaczone smutkiem. Zamiast tego, było oznaczone spokojnym uśmiechem i uczuciem spełnionego obowiązku. Wiedział, że jego dziedzictwo znajduje się w rękach wszystkich, których dotknął. W gestach życzliwości, które zasiał, a które teraz rozkwitały wokół niego. Jego historia, która zaczęła się od prostego aktu odrzucenia, stała się na odkupieniu, nie tylko dla niego, ale dla wszystkich, którzy skrzyżowali jego drogę. I tak miasto dalej żyło, teraz naznaczone nowym duchem, duchem ludzkości i empatii. Gdzie luksus już nie był blaskiem złota, ale głębokością więzi, które łączyły ludzi. I na każdym rogu, w każdym wymienionym uśmiechu, w każdym geście dobroci, Stanley nadal był obecny, cicho, jak żywa pamięć, przypominając wszystkim, że prawdziwa wielkość tkwi w tym, jak traktujemy innych.